Jeszcze Polska nie zginęła, póki my żyjemy. Co nam obca przemoc dzieła, szablą odbierzemy. Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem złączył się z narodem.
Witam Was wszystkich bardzo serdecznie w auli naszej szkoły. Dzisiejszy dzień nazwę swą wywodzi od Komisji Edukacji Narodowej, dzieła m.in. naszego patrona Hugona Kołłątaja. Reforma oświaty, przygotowana w ostatnich latach I Rzeczypospolitej, uważana jest za jedno z największych sukcesów w naszej historii. Dumni z patrona pragniemy, aby to właśnie dzisiaj, 14 października 2016 roku, najmłodsi kołłątajowcy złożyli uroczyste ślubowanie. Gratulujemy Wam raz jeszcze wyboru szkoły i mamy nadzieję, że chwile spędzone tutaj będą jednymi z najważniejszych i najlepszych dni w Waszym życiu. Uczcie się, bawcie się, przeżywajcie najpiękniejsze chwile swej młodości wspólnie z rówieśnikami, bo siłą jest Wasza młodość i przyjaźń. Święto to jest również dedykowane wszystkim pracownikom szkoły. Drodzy nauczyciele, dziękuję za pracę i za zaangażowanie. Cieszą mnie Państwa sukcesy, nowatorskie pomysły. Chciałabym, aby tytuł Szkoły Odkrywcy Talentów motywował nas wszystkich do dalszego działania. Życzę Państwu przede wszystkim zdrowia, wielu sił i nowatorskich pomysłów. Mam nadzieję, że nie popadniemy w rutynę i zawsze nam wszystkim tworzącym kołłątajowską społeczność będzie się chciało robić rzeczy wielkie. Wymagajmy od siebie i od innych. Dziękuję również pracownikom administracji i obsługi za pracę na rzecz szkoły. Państwa praca często bardzo cicha jest i wykonywana bez oklasków, ale jest niezbędna dla dobrego funkcjonowania liceum. Bardzo dziękuję.